Witam w serii podcastu Akademii Liderów Sprawiedliwości, w której rozmawiamy o zmianach w prawie, o ich wpływie na nasze życie, a także o tym, jak przeciwdziałać przestępczości.
Naszym dzisiejszym gościem jest uczestniczka Akademii Liderów Sprawiedliwości, Tatiana Selecka. Cześć, Tatiana.
Cześć.
I przyjechałaś do nas, żeby porozmawiać o oszustwach telefonicznych.
Tak, właśnie tak.
Wydaje się, że bardzo często spotykane zjawisko w skali kraju, oszustwa telefoniczne, więc vishing, jak to, powiedz mi, jak to w ogóle działa? Skąd mają te numery telefonów? Jak wiedzą, że to, jak oni nas targetują? Jak to wygląda? W ogóle, czy mamy jakąś definicję tego oszustwa?
No w ogóle tak jest, że prawie każdy teraz ma telefon i w tym telefonie ma prawie całe życie, więc to jest bardzo fajny sposób, żeby wyłudzić te informacje, żeby ukraść pieniądze albo dane osobowe. Więc podając gdzieś swój numer, tam w sklepie, kiedy zawieramy jakąś kartę albo jeszcze w internecie, to te wszystkie numery są sprzedawane i albo nawet po prostu kradzione. I dlatego oszuści mają te numery i mogą korzystać z tego. Mogą dzwonić, wysyłać wiadomości i w taki sposób po prostu kraść nasze dane i tym samym pieniądze. Dzisiaj chciałabym porozmawiać o takich najpopularniejszych typach tego. Taki chyba wszyscy wiedzą o tym takim na wnuczka. To znaczy, kiedy ktoś dzwoni i od razu jest numer niby osoby z twojej rodziny i wydaje tak, że miał jakiś wypadek i pilnie po prostu teraz potrzebuje jakichś pieniędzy, że musisz od razu to zrobić, że nie masz czasu, to po prostu nie masz czasu na zastanowienie, tylko rób to teraz. Teraz jeszcze mamy taką technologię, że to wszystko ułatwia to dla oszustów zrobić to, dlatego że możemy po prostu podszyć się pod inny numer albo nawet pod inną osobę, że zrobić ten sam głos. Ja proponuję tak, że musimy zawsze nie tracić pilności. Musimy zapytać może tą osobę o jakąś informację, którą zna on i ja, żeby po prostu sprawdzić, czy to naprawdę tak jest. Później jeszcze możemy się rozłączyć i spróbować zadzwonić do tej osoby, która jest zapisana w naszym telefonie. Często jest tak, że tak na wnuczka, kiedy dzwoni policja i też w telefonie jest od razu podpisane, że to jest policja albo szpital, że też jest wypadek, żeby to wszystko, tą sytuację jakoś tak zrobić poza Żeby to wszystko nie wnosić, nie wpisywać, możemy jakoś to zrobić i potrzebujemy po prostu pieniędzy, ale też musimy rozumieć, że policja nie rozgłasza żadnych danych, to znaczy, że nie podaje informacji o tej sprawie przez telefon.
Mhm.
Można od razu zapytać imię, nazwisko pracownika i nazwę placówki, żeby też sprawdzić tą informację i później dzwonić do tej osoby, w imieniu której dostaliśmy ten telefon.
Czyli mamy metodę na wnuczka.
Tak.
Teraz jakaś inna metoda.
Bank.
Bank.
No dobra.
Okej, bank. Mhm. To znaczy dzwoni ktoś z banku, tak? Pracownicy banku.
Tak, dzwoni ktoś z banku i w telefonie od razu już masz podpisane, że dzwoni ktoś z banku i może nawet czasem głos będzie podobny do twojego menedżera. Ale tutaj też musisz być pilny, dlatego że to też jest jedną z metodą, żeby wydostać jakieś te dane osobowe, numer karty, numer hasła, żeby po prostu cię okraść. Więc w takich wypadkach od razu musisz też zapytać imię, nazwisko pracownika, na jakim stanowisku pracuje i możesz po prostu się rozłączyć i zadzwonić do swojego banku. Bo też jest tak, że dużo banków nie dzwonią sami do ciebie, tylko po prostu gdy się umówisz albo zgłosisz się sam przez stronę internetową albo przez placówkę. Jeszcze jest nie tak dawno w swoim aplikacji bankowej otrzymałam wiadomość, że teraz nawet można sprawdzić menedżera, czy naprawdę rozmawiasz z tą osobą, to po prostu też pytasz o imię, nazwisko, o placówkę, z której dzwoni. Później mówisz pracowniku, że chcesz go sprawdzić i w aplikacji dostajesz wiadomość z tymi wszystkimi danymi, które dotyczą tej osoby, z którą rozmawiasz. I po prostu możesz to porównać, czy to naprawdę jest to i wtedy możesz sobie zdecydować, czy chcesz kontynuować tą rozmowę, czy nie. Jeszcze, tak jak teraz Polacy <laughs> wszyscy wspomagają wszystkich, różne...
Jakieś akcje charytatywne, o co ci chodzi?
Tak.
Mhm.
Że pomagają i Ukraińcom, pomagają ludziom biednym, pomagają chorym i czasem też możemy dostać taki telefon z prośbą o pomoc. Tutaj musimy zwracać uwagę na to, że takie jakieś agentstwa charytatywne nigdy nie proszą o przekazanie pieniędzy na konto fizycznej osoby. Więc to też musimy o tym pamiętać. Następnym to może być tak, że dostajesz telefon i że o to, że zrobiłeś albo próbujesz zrobić jakiś przelew albo jakąś operację, a ty mówisz, że nie. I wtedy mówią, że no to zaraz wyślemy do ciebie linka SMS-em i ty po prostu możesz sam odrzucić tą informację, tą transakcję. I to też musimy być pilni, dlatego że nie warto klikać na ten link, dlatego że To też jedna z prób odebrać nasze dane, żeby dalej używać je w inny sposób. Tak, jeszcze?
Nawiązując do tego twojego przykładu, o którym powiedziałaś, to mi przyszło do głowy chyba wczoraj dosłownie, jak przeglądałem jeden z portali społecznościowych, czy też TikTok, już nie pamiętam, ale był link generalnie do nagrania, na którym osoba dzwoniąca do tego nagrywającego podała się za pracownika bodajże Vivus.pl, chyba tak, czyli takiej chwilówki. Zadzwonił pracownik rzekomo, powiedział, że no tutaj została złożona dyspozycja, został złożony wniosek i że jest pan zainteresowany pożyczką na ileś tam, nie wiem, 10 czy 15 tysięcy, więc proszę o potwierdzenie tego, czy został złożony taki wniosek. Oczywiście ta osoba, która odebrała telefon, powiedziała, że nie złożyłem takiego wniosku, że to na pewno nie ja. W takim razie i ten pracownik wtedy poinformował, no to w takim razie padł pan ofiarą jakiegoś oszustwa czy też wyłudzenia. W związku z tym ja złożę dyspozycję i poinformuję macierzysty bank o tym, że taki akt miał miejsce. No i teraz będą się z panem już na dalszym etapie kontaktować z banku pracownicy. W ciągu tam godziny powinni zadzwonić. No minęło oczywiście, jakiś tam czas minął, no i zadzwonił ten pracownik banku. Powiedział, że dostał zgłoszenie z Vivus i czy to on to potwierdza i że będzie teraz dzwonił także do BIK i weryfikował te informacje. No i potrzebne jest oczywiście uwierzytelnienia pana danych, więc proszę podać najpierw datę urodzenia, później PESEL, etc.
Kod potwierdzenia.
No i na samym początku ta osoba oczywiście zaczęła rozmowę, tak ewidentnie była świadoma tego, że to jest wyłudzenie. Zaczęła z nim rozmowę z tym pracownikiem, no i jak doszło już do podawania danych, to powiedziała, że no jakoś nie ufa temu panu z tego banku i ta osoba się rozłączyła po prostu. Więc widać, że to było wyłudzenie ewidentnie. No i trzeba pamiętać, że pracownicy to nie działa w taki sposób, że zostanie to zgłoszone i z banku zadzwonią i będą teraz potwierdzać to wszystko, tak? To jakby od tego mamy ewentualnie proces reklamacyjny, ale to nie działa w taki sposób i pracownik banku też nigdy nie pyta o dane uwierzytelniające typu, nie wiem, numer PESEL, proszę mi podać, proszę podać hasło do konta, no to tak nie działa.
Tak, właśnie tak. Tak. Tak, oczywiście to musisz iść do placówki i tam to robić na żywo.
Mhm.
Żeby...
No najlepiej, to w ogóle najlepsze rozwiązanie, jeżeli ktoś nie jest pewien tego, czy to jest faktycznie pada jakby będzie potencjalną ofiarą oszustwa, no to jeżeli mamy jakiekolwiek wątpliwości, to wydaje się, że rozłączyć się, oddzwonić na infolinię, tak jak powiedziałaś, ale podobno też jest możliwość przekierowania takiego połączenia, więc w ostateczności, jeżeli chcemy mieć 100% pewności, no to pójść po prostu do placówki i załatwić to tam w okienku, nie?
Tak, tak. Tak, tak, tak. Tak, tak. To jest najlepszy sposób.
Mhm.
I jeszcze jest tak, że oszuści mogą próbować od mojego imienia zrobić jakąś transakcję i wtedy mówią, że zrobiłam jakąś transakcję, ja mówię, że nie, no to wtedy przyjdzie jakiś kod potwierdzenia, żeby tą transakcję skasować. To też nigdy nie podajemy takiej informacji przez telefon, bo to oszustwo.
Mhm.
Jeszcze następny to jest takie no ciekawe, nie wiem, ja po prostu lubię jakieś takie loterie, coś takiego. I fajnie oczywiście otrzymać taki telefon, że coś wygrałam, ale bardzo dziwnie jest otrzymać taki telefon, gdzie się nie gra. To znaczy, że gdy się nie składałaś żadnego wniosku o to, żeby uczestniczyć w jakimś takim programie, to trudno jest wygrać.
Mhm.
Tak? To od razu też musi nas jakoś tak, musimy się skupić na tym, że to jest oszustwo, dlatego że no nie robiłam nic, żeby coś otrzymać. I jeszcze może być tak, że nie, na pewno wygrałaś, ale musisz jeszcze coś kupić, gdzieś tam przesłać jakieś tam pieniądze, bo jeszcze są jakieś ludzie, które też mogą albo mają szansę na ten...
Czy na wygraną jakąś, czy?
Tak, na wygraną.
Mhm.
Więc to też jest tak, że nie robimy tego. Nigdy nie wysyłamy jakieś pieniądze naprzód, bo jeszcze nic nie otrzymaliśmy, nie uczestniczyliśmy w tym, a od razu już musimy za coś płacić. To też tak nie pracuje. Jest, tak już mówiłeś, że jest spoofing, to znaczy, że kiedy ktoś po prostu, mając różne technologie, teraz są dostępne i tanie, można po prostu podszyć się pod jakiś inny numer, że każdy, prawie każdy, kto chce, <laughs> kto wie, jak to zrobić, może dzwonić w imieniu banku albo w policji, od policji, tak? Teraz jeszcze mamy duży rozwój sztucznej inteligencji i prawie każdy też, kto chce, kto zna, jak to zrobić, gdzie szukać, to może być po prostu używać głosu innej osoby. To też jest tak, że więc kiedy dostajemy jakieś takie coś, kiedy odczuwamy, że coś jest podejrzanego, to lepiej wierzyć sobie, tak? I odłączyć się i spróbować nie odzwaniać na ten numer, tylko do jakiejś innej osoby, do tej, która do ciebie właśnie przed chwilą dzwoniła. Tak, jeszcze może być takie oszustwo, dla przykładu, kiedy szukasz pracy albo mieszkanie, może być, że ktoś znajdzie cię w internecie i zadzwoni, że no mogę pomóc, ale mogę pomóc za jakieś tam pieniądze, po prostu daj mi tam 100 zł na konto, a ja dam tobie kontakty albo jakieś tam strony, gdzie możesz szukać tą informację o pracy, albo to tam naprawdę na 100% znajdziesz tą pracę i to jest fajne, mogę to po prostu tam, uwierz mi.
Mhm.
Ale to też jest tak, to tak nie pracuje, że zawsze musi być jakaś umowa, musi być jakiś okres tych wszystkich usług, jakieś, co będę świadczył, co otrzymam za te pieniądze. Nie można po prostu tak wziąć i od razu przez telefon od razu rzucać te pieniądze, bo dlatego, że to jest po prostu strata.
No, chyba to takie bardzo typowe. Oczywiście, że teraz to wszystko się bardzo rozwija i myślę, że niedługo będą jeszcze inne sposoby, dlatego że nawet ChatGPT to też nam, w tym, <laughs> nie nam, tylko oszustom w tym pomoże, bo tak jest, że wszystko się rozwija, ale my mamy być pilni, musimy rozumieć, że tylko my możemy odpowiadać za swoje dane, nie poddawać się na stres, musimy po prostu pytać o informacje, tam imię, nazwisko tej osoby, kto dzwoni, jakieś tam stanowisko, numer telefonu, żeby po prostu to sprawdzić.
Mhm.
Jeszcze muszę jeszcze raz podkreślić, że nie podajemy przez telefon hasło, numer ubezpieczenia społecznego, żadnych danych do wejścia do jakiejś poczty elektronicznej, do sieci społecznościowych, bo sieć społecznościowa to też jest taka bardzo fajne źródło, żeby dostać pieniędzy od tych ludzi, które są w naszym gronie tam. Dlatego, że też możemy napisać jakąś wiadomość, że coś się stało, potrzebujemy tych pieniędzy, wpisujemy numer konta i od razu jakąś część pieniędzy otrzymujemy na to. Bo ludzie też nie od razu mogą zweryfikować, że to nie ty.
Mhm.
Tak, jeszcze czasem też możemy dostać taki telefon, tak niby z nami rozmawia robot. To też po prostu myślę, że musimy rozłączyć się i nie tracić na to żadnego czasu, bo to nic z tego dobrego nie wyjdzie. Musimy ufać sobie, że jeżeli czujemy w trakcie rozmowy, że coś jest nie tak, że coś nas dręczy, że no jakoś tak informacja nie jest tak, jak ma być, to musimy też się rozłączyć, żeby po prostu ufać sobie i rozumieć, że to może nam pomóc chronić nasze dane i nasze pieniądze. Jeszcze nasze telefony są bardzo mądre <laughs> i musimy sprawdzić, czy mamy jeszcze taką funkcję, żeby blokować te jakieś numery, które nie są nam potrzebne.
Mhm. No tak, blokowanie jak najbardziej przydatna funkcja, to prawda.
Tak, tak, tak.
Tam trzeba pamiętać też przy tym, że ci oszuści, oni się odnoszą, stosują socjotechnikę, tak? To znaczy bardzo często grają na emocjach. Musisz podjąć decyzję tu, teraz, właśnie tak jak powiedziałaś o tym, o tych metodach na wnuczka, no to każdy wie, że to jest duży stres i nikt nie chce, aby potencjalny wnuczek, czy też wnuczek właśnie, miał jakieś problemy związane z prawem, czy też, nie wiem, miałby zostać przyjęty do szpitala i trzeba będzie za to zapłacić, tak?
Tak, tak. Tak. Oczywiście. Tak, i to część psychologii, że tak nie pracuje to.
Mhm.
Że to właśnie to pracuje na tych osób, ale musimy po prostu robić odwrotnie.
Mhm.
Tak, jeszcze musimy zgłaszać te połączenia. Możemy zgłosić do banku.
Mhm. No właśnie, jak to jest z tymi zgłoszeniami?
Tak.
Mhm.
Musimy zgłosić do banku po prostu numer kontaktowy, tak, do banku, tak samo także do policji. A w razie otrzymania jakichś SMS-ów albo maili, to możemy jeszcze do cyberbezpieczeństwa zgłosić się. Mają stronę i tam po prostu od razu to wszystko możemy zrobić.
Mhm.
Myślę, że to jest bardzo ważne, dlatego żeby chronić następnych potencjalnych ofiar od tego, żeby blokować te numery i te próby oszustwa.
Mhm.
No i myślę, że jeszcze takim ważnym momentem w tym wszystkim jest opowiadanie tej informacji całej dla ludzi starszych, dlatego że nie zawsze mają czas, nie zawsze czytają o coś takim, czasem może chcą z kimś pogadać, tak? I to właśnie też jest taki sposób, żeby oszukać, bo oni może więcej wierzą w te wszystkie, tak? W to wszystko, co słyszą. I musimy chronić ich przed tym i mówić, że gdy dostali jakiś taki telefon, coś podejrzanego, że muszą po prostu zadzwonić do swoich wnuków albo dzieci, żeby uniknąć tego stresu i tej straty pieniędzy.
Mhm. Mhm. No tak. To ważne jest to, żeby nie tylko pamiętać o tym, że dbamy o swój interes, że tak powiem, ale dbamy też o interes jednostki i ogółu.
Tak.
To znaczy musimy faktycznie dokonywać tych zgłoszeń. No i to jest bardzo istotne z punktu widzenia tego, że te metody cały czas idą do przodu. Więc jakby my i tak zawsze będziemy jeden krok w tył, ale ważne, żeby być jeden, a nie dwa.
Tak, tak, oczywiście. Tak. Tak, i ważne robić, po prostu robić. Jak każdy będzie robić, to wszyscy razem będziemy mieli jakiś taki rezultat w końcu.
Mhm. Mhm. No dobrze. Oczywiście to wszystko jest uregulowane z kodeksem karnym i będzie podlegało pod oszustwo 286. Także wydaje mi się, że poruszyliśmy dość szeroko ten temat. I tak sam podcast można by pewnie nagrać na
Tak, właśnie tak.
każdą poszczególną metodę swój jeden podcast i tak by czasu zabrakło.
Tak.
Więc pamiętajmy o tym, aby zachować chłodną głowę
Tak.
i weryfikować te informacje, które uzyskujemy od naszego rozmówcy i nie podawać ważnych informacji jemu.
Nie poddawać. Tak, ja też myślę, że jeszcze ważnym jest tak, żeby się skupić w tym czasie i próbować dowiedzieć się jakiejś takiej informacji, jakiej znam ja i ten mój rozmówca.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bo to jest też bardzo fajnie, bo nigdy ta osoba nie będę wiedziała tego, czy ma psa, czy jaki ma kolor samochodu, jaki ma numer budynku, to jakieś takie, bo to też jest dla mnie jest stres w czasie tej rozmowy i dla tej osoby to też byłby stres, bo też ma swój jakiś taki program, po którym rozmawia, po którym toczy się ta rozmowa.
Mhm.
I to też jest tak bardzo fajnie, żeby wybić z tej.
Mhm. Żeby wybiec z tego programu.
Tak, tak.
Dobrze. Dobrze. To cenna uwaga. Dobrze, w takim razie bardzo dziękuję Ci za udział w dzisiejszym nagraniu.
Dziękuję.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.